Dzień dobry. W tym nagraniu chciałabym się podzielić z Tobą czymś, co jest bardzo aktualne dla mnie teraz w moim życiu i w moim biznesie i ma to związek z budowaniem zespołu. Opowiem Ci o tym, jak przygotowuję się do zatrudnienia osoby, z którą będę współpracować przez najbliższe dwa lata i mam nadzieję, że poprzez tą opowieść zobaczysz też, jak w ogóle podchodzę do różnych wyzwań w swoim życiu i w jaki sposób ajurweda mi w tym pomaga. Bo być może temat zatrudniania kogoś w swojej działalności jest dla Ciebie kompletnie obcy, ale z pewnością masz przed sobą jakieś wyzwania i podzielę się z Tobą krokami, które ja podjęłam, po to, żeby zainspirować Cię do podobnych kroków na gruncie tego wyzwania, z którymi Ty się zmagasz. Zatem moim marzeniem na ten rok było zatrudnienie osoby, która będzie ze mną współpracować, będzie moją prawą ręką i która przejmie lwią część obowiązków, w których ja nie jestem konieczna, w których ja nie jestem niezastąpiona. Dlaczego? Dlatego, że zobaczyłam, że są takie obszary w działaniach, w których jestem niezastąpiona, czyli jestem jedyną osobą, która może to zrobić. Na przykład jestem jedyną osobą, która może nagrać to wideo. Jestem jedyną osobą, która może poprowadzić webinar. Jestem jedyną osobą, która może przygotować merytorycznie kurs online i poprowadzić zajęcia dla moich klientów w ramach indywidualnych i grupowych kursów, które prowadzę. Natomiast inne prace, prace takie jak na przykład ustawienie webinaru, wysyłanie mailingu dotyczącego webinaru, przygotowywanie, nie wiem, jakichś drobniejszych materiałów do kursów, to jest wszystko to, co mogę delegować. Więc na początku mój, jakby ten proces zaczął się od tego, że, że zdałam sobie sprawę z tego, w czym jestem absolutnie nie do zastąpienia. Jestem jedyną osobą, która może to robić. Jakie są czynności, które jestem w stanie komuś oddać, komuś delegować, komuś zlecić, kogoś do nich zatrudnić, oddać je w ręce kogoś, kto z, z powodzeniem, z przyjemnością i z sukcesem zrobi je równie dobrze jak ja, być może nawet lepiej. I to jest pierwsza bardzo ważna lekcja, bo jeśli jesteś osobą, która lubi mieć kontrolę nad sytuacją, która jest przekonana o tym, że ro- zrobi coś najlepiej, to pojawia się pierwsza blokada, która być może daje taki rezultat, że masz za dużo na swojej głowie. Dla mnie był taki moment, w którym uświadomiłam sobie, że pomimo wsparcia, które mam, mam nadal za dużo na głowie i potrzebuję oddać większą część odpowiedzialności. I tutaj zapaliła mi się druga lampka. Zapaliła mi się lampka, um, czyli zadałam sobie pytanie, to tak naprawdę kogo ja poszukuję? Czy poszukuję wirtualnej asystentki? Czy poszukuję kogoś, kto wspomoże mnie w pracach technicznych, czy kogoś, kto redaguje? I okazało się, że najbardziej poszukuję osoby, z którą podzielę się odpowiedzialnością, która dołączy do tego, do tego naszego biznesu, do biznesu, który prowadzę wspólnie z mężem, biorąc na siebie odpowiedzialność za te rzeczy, za które może być odpowiedzialna, czuje się w nich kompetentna i im podoła. Że nie potrzebuję kogoś, może inaczej, że zamiast pracownika, który będzie czekał na instrukcję ode mnie, potrzebuję członka zespołu, który będzie ramię w ramię ze mną, z moim mężem realizował tą misję, którą mamy i tą wizję, którą mamy, a ta wizja jest coraz piękniejsza, coraz jaśniejsza i coraz bardziej jesteśmy w niej za-, zaawansowani. Zatem drugi krok, doprecyzowanie, czego ja tak naprawdę potrzebuję. Trzeci krok, który, który nastąpił, to właśnie kolejne lampki, czego ja w związku z tym się obawiam. Zdecydowanie jestem osobą, która lubi mieć kontrolę nad sytuacją i jestem przekonana o tym, że czasem to, co zrobię, jest najlepsze i myślę, że teraz w tym wariancie dzisiaj, w momencie, w którym nagrywam to wideo, i tak jest dużo lepiej niż było, nie wiem, pięć czy siedem czy dziesięć lat temu, raczej odpuszczam i wycofuję się z pewnych zadań. Niemniej jednak to jest taka moja tendencja, powiedziałabym, najszybciej odpalająca się. W związku z tym pojawiło mi się takie, pojawiła się we mnie taka wątpliwość, taki lęk przed oddaniem czegoś, taki lęk, że może coś będzie niewłaściwie zrobione. Też pojawił się we mnie taki, taki niepokój związany z zaufaniem. No dobrze, to ja teraz kogoś mam zaprosić do współpracy i tak mu zaufać, że on to wszystko zrobi. I zobaczyłam, że są takie przesłanki faktycznie wynikające z moich doświadczeń, wynikające z doświadczeń w biznesie, które mogą być podstawą dla tego rodzaju niepokojów czy obaw. To jest taka praca do przerobienia z racjonalnym umysłem. Rzeczywiście jakie są przesłanki, co w moim doświadczeniu powoduje, że w ogóle obawiam się tego, ale zobaczyłam też, że jest jakaś taka cała masa e, dziwnych wydarzeń, powodów, emocji, które nie są do dyskutowania z racjonalnym umysłem, tylko bardziej związane są z emocjami i związane są z całą masą różnych historii, które od początku swojego dorosłego życia słyszałam na temat osób, z którymi się współpracuję, na temat różnego rodzaju relacji zawodowych, hierarchicznych, spółek i tak dalej. I w większości nie były to informacje, nie była to wiedza, nie były to opowieści, które budowały moją wiarę w to, że zespół działa dobrze, tylko były to jakieś takie opowieści, które raczej wzbudzały moją niepokój, czy czasem mój niepokój, czy czasem wręcz były sensacyjne. Krótko mówiąc, zobaczyłam, że niespecjalnie mam dobre przykłady, na których mogę budować swoją wizję zespołu i że w związku z tym jest jakaś taka kulka, dziwna kulka emocjonalno-nieracjonalnych rzeczy, <laughs> która trzyma mnie w szachu i nie pozwala mi iść dalej. Więc to sobie uświadomiłam i ten proces uświadamiania się poszedł, uświadamiania sobie tego poszedł mi całkiem szybko, a jeśli poszedł już całkiem szybko, to doszłam do czwartego punktu. Teraz czemu ważna jest ta szybkość? Bo czasem na tym etapie mm, możesz stracić naprawdę miesiące. To znaczy wiesz już czego, wiesz już, że sytuacja jakoś ci nie pasuje. Wiesz już, czego potrzebujesz i nagle jest trzeci moment, w którym coś nie pozwala ci ruszyć z miejsca. Część rzeczy to są rzeczy, z którymi da się dyskutować, część nie podlega dyskusji, bo pochodzi z innego poziomu. To jest właśnie ten trzeci etap, który u mnie dość szybko się dopełnił, wypełnił do tego momentu, że stwierdziłam, że potrzebuję wsparcia i pomocy. Jakoś emitując tą częstotliwość, nawiązałam porozumienie z osobami w podobnej sytuacji do mnie, do, do mnie, z osobami, które właśnie mają taki moment w swoim biznesie, że szukają kogoś, z którymi mogłam pewne rzeczy przegadać, ale też zdecydowałam się na pomoc fachowca, czyli umówiłam się na trzy sesje coachingowe z coachką, o której myślałam, że będzie najwłaściwszą osobą do, do tego, żeby mi pomóc w przegadaniu z tym, tego tematu. Szukałam kogoś, kto będzie miał doświadczenie w pracy w jakiejś dużej firmie, kogoś, kto będzie miał doświadczenie w prowadzeniu własnej działalności i kogoś, kto będzie mamą. I te trzy cechy znalazłam w osobie mojej coachki, z którą przeszłam trzy sesje, po to, żeby sobie uświadomić po pierwsze, jakie mam wymagania, jakie mam potrzeby, czego oczekuję, czego się obawiam, jak mogę rozwiać swoje obawy albo jak mogę zakomunikować swoje potrzeby na początku tej współpracy. I przeszłam z nią również szereg takich praktycznych, konkretnych rad, porad też na zasadzie mentoringu z jej strony dotyczących kolejnych kroków, jak się zabrać do tego, czego owocem jest ogłoszenie o tym, że budujemy zespół, który właśnie w tym dniu, w którym nagrywam dla Ciebie to wideo, wyleci z mojej skrzynki mailowej w świat. Także to jest ten czwarty etap. No i piąty etap, słucham podszeptów mojej duszy właściwie od samego początku aż po dziś dzień. A moja dusza od pewnego miesiąca mówi: otwórz się i zaufaj. Mówi to cichutko, mówi to troszkę głośniej, mówi to w różnych mm, sytuacjach, w których ja sama nie mam pomysłu, jak się <laughs> zabrać za pewne rzeczy. I słyszę to też z kart książek, które akurat tak się składa, że w tym momencie czytam. Cały czas wraca ten komunikat: otwórz się i zaufaj. Nie musisz wszystkiego wiedzieć, nie musisz wszystkiego kontrolować, nie musisz mieć pomysłu na to jak. Wyraź to, czego chcesz i otwórz się na to, żeby wszechświat, żeby świat dał ci to, czego potrzebujesz. Zaufaj, że to już do ciebie idzie. Zatem ja nagrywam dzisiaj ten filmik i otwieram się na moją prawą rękę, która dołączy do zespołu Agni Ajurweda. Ufam temu, że wszechświat połączy mnie z tą osobą, której, dla której to będzie najkorzystniejsze rozwiązanie i dla nas, dla mnie i dla mojego męża w tym momencie będzie to najkorzystniejsze rozwiązanie. Mam nadzieję, że to wideo Cię zainspiruje i że pokaże Ci, jak świadomie można podejść do różnych decyzji, które podejmujesz w swoim życiu. Myślę, że jak już przejdziemy poza te wszystkie rzeczy związane z doszami, dietą, rytmem dnia, to tu zaczyna się zbieranie owoców tych wszystkich wcześniejszych kroków. Jeśli mnie już trochę znasz, to wiesz, że dla mnie podstawy, takie podstawy jak rytm dnia, Dieta zgodna z ajurwedą, śniadania, obiady, kolacje, sen, masaże, oczyszczanie to jest absolutnie podstawa. Natomiast po pewnym czasie, kiedy te podstawy już stoją, pora na zbieranie owoców. I jednym z tych owoców ajurwedyjskiego stylu życia jest świadome podchodzenie do wyzwań, z którymi spotykamy się w życiu codziennym. Ja dzisiaj w dzisiejszym wideo opowiedzia- opowiedziałam Ci o wyzwaniu, które ma związek ze sferą zawodową, ale przecież takich wyzwań nie brakuje również w życiu osobistym. Jeśli podejdziesz do tego uważnie, świadomie, wrażliwie, nasłuchując sygnałów płynących ze wszechświata i korzystając ze wsparcia innych ludzi, czy to ze wsparcia, które ma formę osobistą, czy to ze wsparcia, które ma formę profesjonalną, to jesteś w stanie dużo szybciej pójść do przodu i dotrzeć prędzej tam, gdzie chcesz być, a w tym nowym miejscu znowu podjąć kolejną, kolejną pracę, kolejny, pisać kolejny rozdział swojego życia, czy to osobistego, czy zawodowego. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. Wiem, że część z Was jest zainteresowana też tymi aspektami związanymi z budowaniem biznesu, stworzeniem firmy, która jest w zgodzie z dharmą, w zgodzie z talentami, w zgodzie z umiejętnościami, zatem mam nadzieję, że to wideo będzie dla Was szczególnie inspirujące. Pozdrawiam bardzo serdecznie i zachęcam do zadawania pytań. Tak jak widzisz, odpowiadam na nie sukcesywnie w cotygodniowo publikowanych filmach na YouTubie. Trzymajcie się ciepło, ja się otwieram i ufam, że moja prawa ręka już do mnie idzie. Do zobaczenia, do usłyszenia.